Co się zmienia po Nawigatorze?
Co się zmienia? Zmienia się przede wszystkim to, że masz świadomość. Tak? Jak masz świadomość, no to znowu podejmujesz świadome, świadome decyzje, tak? Już nie masz trochę takiej drogi, drogi ucieczki, a ja nie wiedziałem. Kwestia diety, tak? Mhm. Ludzie mówią, no tak, ale ja nie wyobrażam sobie życia bez mięsa. No to przyjrzyjmy się, jakie są plusy, minusy. Wiesz, dwa miliardy ludzi żyje na świecie, zdrowo żyje na diecie roślinnej.
No ja jestem taką osobą na przykład i to ponad dwadzieścia lat. I rzeczywiście te argumenty słyszę bardzo często, do momentu, do którego nie zaczynamy rozmawiać merytorycznie i nagle się okazuje, że na przykład y, dieta mięsna wpływa na nowotwory i to bardzo mocno, y, na stłuszczenie narządów i tak dalej, i tak dalej, więc generalnie chodzi o wiedzę, prawda?
I znowu, wiesz, żeby, żeby to nie było, że, że, że nie chodzi o to, że dieta mięsna sama w sobie jest zła, bo to mhm. też nieprawda. Ona jest dobra, tylko znowu musi być odpowiednio stosowana.